No jak Pan Jezus powiedział? A to ja nie wiem. Co mam robić? <laughs> Tak, tak, ale ja muszę jeszcze dzisiaj wrócić do Rzymu. Bądźmy łagodni. Nie. Już pan prezydent Wałęsa czeka z rządem na lotnisku. A co mam zmieniać? A to jest herbaty z warkoczykami albo bez warkoczyków. Dość. Nie mogę powiedzieć, żebym ich nie lubił. Można powiedzieć, że to jest, że to jest, jakby to powiedzieć, okrutnik, no. Jak mi dadzą, to jem. Co mam zmieniać na lotnisku?
Tak, tak, ty, ty, ty. Jak tobie jest na imię, co?
Nie, nie wiem. A co mam zmieniać? A można jak najbardziej. Jeszcze jak? Tak Pan Jezus powiedział. Mogę powiedzieć, czy lubię, czy nie lubię, bo, bo mi nie dali.
Pytania mamy, tak?
Że może Menelowe plus by jeszcze dorzucili, bo też to są głosy wyborcze.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak? Tak. Jeszcze jak? Co? Dość. Nie.